Śmierć prezentera telewizyjnego. Prokuratura wini lekarza śmierć Piotra Pawłowskiego. Akta oskarżenia przeciwko lekarzowi Jerzemu M. Akta oskarżenia przeciwko lekarzowi Jerzemu M. Trafił do sądu. Medyk miał przyczynić się w 2018 rok do śmierci Piotra Pawłowskiego, twórcy pierwszego prezesa Fundacji Integracja i Stowarzyszenia Przyjaciół Integracji. Lekarz został zawieszony w wykonywaniu zawodu i ma zakaz opuszczania kraju. Jerzy M. nie przyznaje się do winy. W czwartek prokuratura regionalna w Warszawie skierowała do sądu akta oskarżenia przeciwko lekarzowi Jerzemu M., któremu zarzuca narażenie pokrzywdzonego Piotra Pawłowskiego na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia oraz poświadczenie nieprawdy w dokumentacji medycznej. Jest to drugi akta oskarżenia przeciwko temu mężczyźnie sporządzony przez prokuratorów Samodzielnego Działu do Spraw Błędów Medycznych, przekazał prokurator Marcin Saduś, rzecznik prokuratury regionalnej w Warszawie. Poprzedni akta oskarżenia dotyczył analogicznych przestępstw podczas podejmowania czynności ratowniczych w listopadzie 2018 rok wobec 72-letniej kobiety, która również zmarła. 2 października 2018 rok. Pawłowski źle się poczuł. Z powodu porażenia mięśni klatki piersiowej miał problemy z odkrztuszaniem śliny. Wieczorem był w kontakcie z lekarzem, wziął zalecone leki. Żona pomogła mu zmienić pozycję i oklepała plecy, by ułatwić oddychanie. Następnego dnia, około godzina 6 rano, Pawłowski stracił przytomność. Jego żona wezwała pogotowie. W zespole karetki było dwóch ratowników i lekarz Jerzy M., który, według relacji żony zmarłego, nie podjął żadnej akcji ratunkowej, nie reagował na prośby zespołu. Próba intubacji okazała się nieudolna. Pawłowskiego przewieziono do szpitala Bródnowskiego, gdzie po 5 dniach 8 października 2018 roku, zmarł w wyniku obustronnego obrzęku mózgu spowodowanego niedotlenieniem. Wszczęte śledztwo po zawiadomieniu rodziny pokrzywdzonego w prokuraturze regionalnej w Warszawie wszczęto śledztwo. Zostały zabezpieczone zapisy z urządzeń monitorujących stan pacjenta, dokumentacja medyczna, a także nagranie z rozmowy z dyspozytorem pogotowia. Prokuratura uzyskała ekspertyzy z zakresu anestezjologii, intensywnej terapii, medycyny ratunkowej oraz medycyny sądowej, na podstawie których 73-letni Jerzy M. usłyszał zarzuty w styczniu 2020 rok. Został jednocześnie zawieszony w wykonywaniu zawodu lekarza i ma zakaz opuszczania kraju. Oskarżony nie przyznał się do popełnienia zarzucanych mu przestępstw, kwestionował swoją winę i sprawstwo.
Prokurator wymienia zaniedbania lekarza. Według prokuratury 3 października 2018 rok. M. Pełniący funkcję kierownika zespołu ratownictwa medycznego, udzielając Pawłowskiemu świadczeń zdrowotnych, dopuścił się nieprawidłowości w zakresie nieaktywnej i nieadekwatnej do stanu zdrowia pacjenta postawy. W akcie oskarżenia prokurator wyróżnił aż 6 podpunktów, w których wymienił zaniedbania lekarza. Wśród nich są brak klinicznego badania pacjenta, nieudzielenie wsparcia ratownikom, brak przeprowadzenia intubacji czy brak monitorowania stanu zdrowia chorego podczas transportu do szpitala. Oskarżyciel uważa, że taka postawa lekarza doprowadziła do zwiększenia stanu zagrożenia dla życia. Prokuratura Regionalna w Warszawie oskarżyła Jerzego M. Także o to, że w karcie medycznych czynności ratunkowych wypełnianej na tablecie wpisał m.in., że źrenice Pawłowskiego nie reagowały na światło i były szerokie, podczas gdy w ogóle ich nie badał. Podobnie postąpił, opisując ciśnienie pacjenta jako niemierzalne. Ratownicy medyczni zeznali, że lekarz wpisał takie dane bez pytania ich o parametry życiowe chorego. Za zarzucane mu przestępstwa Jerzemu M. Może grozić od 3 miesięcy do 5 lat więzienia. Dziennikarz, działacz społeczny Piotr Pawłowski urodził się w 1966 rok. W 1982 roku niefortunnie skoczył do wody, na główkę, w wyniku czego złamał kręgosłup. Był sparaliżowany, poruszał się na wózku. Ukończył Instytut Studiów nad Rodziną Uniwersytetu imienia Stefana Kardynała Wyszyńskiego i podyplomowe studium etyki i filozofii Uniwersytetu Warszawskiego. Był doktorantem Szkoły Nauk Społecznych przy Instytucie Filozofii i Socjologii PAN. Pawłowski był także aktywnym dziennikarzem, działaczem społecznym, pracującym na rzecz likwidacji barier architektonicznych, cyfrowych, społecznych i prawnych. Prowadził m.in. program Integracja w Polsat News. Wyróżniony m.in. Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Nagrodą imienia Andrzeja Bączkowskiego, Medalem Rzecznika Praw Obywatelskich i Medalem Rzecznika Praw Dziecka, a także tytułem Społecznika Roku 2015.